Siemanko, po 10 miesiącach przerwy, lenistwa wracam do treningów. W tamtym tygodniu trochę odkurzyłem ciężary, sprawdziłem tam 90 kg. Dzisiaj chcę zobaczyć, jak pójdzie setką. Także zapraszam. No będę, jak będą postępy szły, to będę nagrywał filmiki. Raz w tygodniu, myślę w poniedziałek jakiś filmik udostępnię. Średnia na kalkulatorze będzie ponad 150 17 razy. Także wczoraj rozmawiałem z kolegą z YouTube, z akwarystycznym kulturystą. No to proponował mi wyzwanie na kto pierwszy do 180 kg. No ja trochę miałem przerwy, ale będzie ciekawie. Też będzie ciekawiej we dwóch trenować, nie? Jeden drugiego będzie motywował. Także zapraszam. Jak to ustalimy zasady, to poinformujemy tam w następnych filmikach.